Halo, halo, szczęść Boże, witajcie moi mili goście w naszym ogrodzie. Jest wieczór, godzina w pół do ósmej, także dosyć późno, no ale dzisiaj miałam bardzo pracowity dzień i nie zdążyłam wcześniej czegoś e, nagrać dla Was, ale zdążyłam rano nazbierać mannę Słowa Bożego. Także jestem przygotowana, mam tutaj scenariusz nie za długi, tym bardziej, że jak wiecie, przyjeżdżają goście do nas. Trochę się to opóźniło o, jeden, o jedną dobę, więc zdążę dzisiaj coś nagrać. A pomyślałam sobie, że może skupię się dzisiaj na Ewangelii Mateusza dzisiejszej, w dzisiejszym czytaniu. I może po prostu przeczytam Wam ten fragment. Już nie będę odwracać kamerki, bo ten fragment jest dosyć krótki, z dwunastego rozdziału, a raczej dłuższe będą jakieś tam <laughs> moje przemyślenia na ten temat. Także zapraszam Was. Faryzeusze wyszli i odbyli naradę przeciw Jezusowi, w jaki sposób go zgładzić. Gdy się Jezus dowiedział o tym, oddalił się stamtąd, a wielu poszło za nim i uzdrowił ich wszystkich. Lecz zabronił im surowo, żeby go nie ujawniali. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Oto mój sługa, którego wybrałem, umiłowany mój.
w którym moje serce ma upodobanie. Położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knotka tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W jego imieniu narody nadzieję pokładać będą. I tutaj szczególnie skupiam się na, w tych moich przemyśleniach na tym zdaniu, że ten sługa Boży, tak, wiadomo, chodzi tutaj o Pana Jezusa, że nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej, czy w innym tłumaczeniu jest napisane trzciny nadłamanej nie złamie, ani knot, knotka tlejącego nie dogasi. I um, co ja sobie tutaj <laughs> rano zapisałam? Tytuł przede wszystkim taki, że łagodność ma wielką moc i moi stali widzowie to już słyszeli ode mnie <laughs> te przykłady i te moje przemyślenia na temat tego właśnie, że, że to nie tak jak się ludziom na świecie wydaje, tak, że, że to moc mają ci, którzy głośno krzyczą, ci, którzy mają właśnie taką siłę, przemoc. To jest siła, nie tam jakaś łagodność, to jest po prostu um, no, taka naiwność, tak? Nieradzenie sobie z życiem, jakaś taka fajtłapowatość <laughs> bardziej. Um, natomiast według Bożej mądrości, według Bożego zamysłu, według tej Ewangelii jest mowa o tym, że Pan Jezus jest taki cichy i łagodny, że to Jego pierwsze przyjście, tak, w postaci ludzkiej jest takie pełne właśnie łagodności. Dopiero później w Apokalipsie jest mowa o Chrystusie, Zbawcy, który przychodzi na, przyjeżdża na białym koniu i jest właśnie takim zwycięzcą, ale takim um, pełnym mocy, pełnym właśnie tego zwyciężania nieprzyjaciół, przeciwników, buntowników, przeciwników Boga. A teraz mamy epokę takiego właśnie Bożego miłosierdzia, Bożej cierpliwości.
W innym miejscu Pan Jezus mówi o tym, i to było czytanie sprzed kilku dni, że przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście obciążeni i utrudzeni, a ja was pocieszę. I uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i łagodny sercem. I to jest też ciekawe, że, że z tego właściwie to wynika chyba trochę, że to nasze obciążenie to być może jest ten brak łagodności, brak cichości. To, że my w życiu tak staramy się, wiecie, dobijać o swoje, walczyć o swoje, gdzieś tam w głowie, <laughs> w głowie ciągle przerabiać te, te różne jakieś nasze skrzywdzenia, tak? To, że ktoś nas skrzywdził, że, że jakaś sytuacja była niesprawiedliwa i my, my to przerabiamy w głowie zamiast właśnie z tą łagodnością. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny. I kiedy, kiedy właśnie narzucimy sobie taką dyscyplinę tej, tej cichości i pokory, czyli będziemy się uczyć od Pana Jezusa tego Jego charakteru, to wtedy jakby już nie jesteśmy tacy obciążeni, tak? Już nie musimy ciągle walczyć z ludźmi, nie musimy też w sobie wewnątrz walczyć o, o tą sprawiedliwość, tak? W kółko rozmyślać o tym, że, że o, jakie mam, kto mnie skrzywdził, kto był jakiś niesprawiedliwy, tylko po prostu pomyśleć sobie o tym, że przecież Pana Jezusa też niesprawiedliwie potraktowano, bardzo niesprawiedliwie, przecież On przyszedł i uzdrawiał, tak? Tutaj w, w tym dzisiejszym fragmencie też jest mowa o tym, że poszło za nim wielu i wszystkich uzdrowił. I nawet zabronił im, żeby tego tak nie rozgłaszali, bo to jeszcze nie było, nie był moment, kiedy, kiedy on miał się jakby objawić tamtemu światu, tym swoim współbraciom, ponieważ no, bał się, znaczy bał, no po prostu nie chciał, żeby go obwołano tym, tym Mesjaszem takim politycznym, tak? O, Rotek tu przyszedł. Cześć, Kiciula, będziesz tutaj ze mną się wymądrzał? <laughs> Ja się nie wymądrzam, tylko <clears throat> dzielę się z wami <laughs> moimi przemyśleniami, mam nadzieję. Mm. I wiecie co? A propos właśnie kotów, <laughs> to moi dawni widzowie też, też to znają tą historię, że a propos tego, że właśnie łagodność ma wielką moc. I ten przykład opowiadał nam ojciec Mietek Wołoszyn, że on w ogóle był nazywany <laughs> ojcem kotów tam w Świętej Lipce. Bardzo lubił koty i tam zawsze jak mu coś zostało, wiecie, z posiłków, jakieś resztki gdzieś tam, czy z kuchni, w kuchni gdzieś tam jakieś resztki znalazł, to przynosił tym kotom i karmił je przy, przy klasztorze. Natomiast był tam taki braciszek porządkowy, który strasznie nie lubił kotów i, i biegał z kijem i tam je przega- przeganiał. A wy darmozjady! <laughs> I um, po prostu um, już koty go znały, te stare koty wiedziały, że to jest taki ich nieprzyjaciel, więc jak tylko gdzieś tam się pojawił, on podobno wszędzie miał kije gdzieś tam pochowane i w każdym miejscu, jak tylko zobaczył, to gonił <laughs> za kotami. No i któregoś, któregoś razu właśnie pojawiły się tam małe kotki. No i ten braciszek znowu wychodzi i goni te stare koty, ale nie zauważył, że gdzieś tam z trawy wychodzi taki mały kociaczek. A ten kociaczek z kolei nie znał tego braciszka, nie wiedział, że on jest taki, taki wróg kotów. Więc naprzeciwko niego wychodził z tej trawy i tak miauczał, wiecie, jak te małe kociaczki potrafią się tak przymilnie zachowywać czasami. No i, i ojciec Mietek mówi, że widział tą sytuację. Przepraszam, tutaj coś... <laughs> Dźwięki może nie będą zbyt miłe. W każdym razie właśnie na widok tego małego kociaczka, takiego potulnego, delikatnego, ten braciszek odłożył kija, tam gdzieś ukucnął przy nim, wiecie, i tak mu się przyglądał i taki był zafascynowany tą, tą łagodnością, tą delikatnością, e, puszystością tego małego kotka. I, um, i ojciec Mietek wysnuł z tego taki wniosek właśnie, że łagodność ma wielką moc, bo rozbroiła nawet tego wroga kotów. Ja tutaj cały czas jestem rozproszona, bo właśnie koty <laughs> zawsze jak ja przychodzę, to one tutaj szaleją, się bawią. Na moich oczach się popisują. No i um, ojciec Mietek mówi, no tak, i zresztą to tak jest, że, że jeżeli ktoś na nas idzie z kijem, tak, to, to my na niego z pałką. Po prostu jakby ta eskalacja y, przemocy następuje. Natomiast jeżeli ktoś y, przychodzi z łagodnością, tak, z delikatnością, to, y, to właśnie y, jakby y, jest tym zwycięzcą, <laughs> tak się mówi, że, że łagodność kruszy kości. No i to tak y, chyba jest. Um, Nawet podawał też taki przykład, um, <clears throat> że często my reagujemy na, na jakieś zranienie, na to, że ktoś właśnie z takim, um, um, z taką przemocą gdzieś tam do nas podchodzi, czy nas traktuje, to my traktujemy tą osobę natychmiast jak taki wąż, na którego się tak nadepnie, on od razu potrafi ukąsić. I, i właśnie my jako ludzie powinniśmy dać sobie czas, dać sobie czas na ochłonięcie po jakimś zranieniu, dać sobie czas na, na przemyślenie, na jakieś nawet usprawiedliwienie tego człowieka, tak jak Pan Jezus mówi, że, czy o nim jest, mówi prorok Izajasz, że, że on nie trzciny nadłamanej nie, nie złamał, ani nie dogasił knotka <clears throat> tlejącego się, czyli on potrafił dostrzec w tym człowieku, że, że on już jest zraniony, tak, że on już jest jakoś tam złamany i widać było po jego reakcjach, na przykład jak mu przyprowadzono tą kobietę cudzołożną, że on, można powiedzieć, stanął w jej obronie, tak? Bo powiedział, że kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Czyli on widział w tej kobiecie tą jakąś trzcinę nadłamaną i, i właśnie nie, nie, nie dopełnił tej, tej jakiejś egzekucji, czy, czy w ogóle nie, nie przystał na to, żeby właśnie tą kobietę ukarać w taki okrutny sposób. I nawet jest mowa o tym, że on się nie będzie spierał i nie będzie krzyczał. I to też jest niesamowite, że przecież Bóg ma niesamowitą, absolutną wiedzę, mądrość i mógłby się z nami spierać, tak? Mógłby nam udowadniać, że my nie mamy racji, że błądzimy. W przypadku jakichś naszych grzechów mógłby zrzucić nam piorun z nieba na głowę, a jednak On jest cierpliwy, pełen miłosierdzia. Słowo Boże mówi, że On nie, nie wiedzie sporu do końca, tak? Czyli pozwala nam błądzić, pozwala nam zakosztować tych, tych naszych błędów i, i stawia nam co jakiś czas jakieś drogowskazy, żebyśmy mogli wrócić na właściwą drogę, ale robi to w sposób łagodny. I um, tutaj mi się przypomniał jeszcze e, ojciec Badeni, Joachim Badeni, dominikanin, który, e, który mówił o takiej sytuacji niesamowitej e, w przypadku mm, matki, która widział gdzieś tam na ulicy. Sam ojciec Badeni był blisko związany ze swoją mamą, bo jego ojciec zmarł, już nie pamiętam, dosyć wcześnie. W każdym razie mm, mówił, że no nie zawsze tam w stosunku do mamy był taki e, skrupulatny i sumienny, e, nie zawsze tam e, w stosunku do niej <laughs> e, pamiętał, żeby czy coś do niej napisać, odezwać się, czasami był zabiegany, e, ale mówi, że mama go zawsze witała z radością, zawsze była pełna miłości. I on sobie tak wyobrażał macierzyństwo matki, właśnie ta ich, tą ich miłość, takie oddanie w stosunku do dzieci. I mówi, że kiedyś zobaczył na ulicy, że, że jakaś młoda mama szła, z jakim, mówi, z jakimś swoim przyjacielem, widać kolejnym jakimś tam przyjacielem. I za nimi dreptało jakieś tam kilkuletnie dziecko <clears throat> i to dziecko zaczęło tam mamę ciągnąć za, za sukienkę. Mamuś, mamuś, tam ten samochodzik, coś tam. Gdzieś tam dziecko zauważyło w wystawie sklepowej coś tam, co mu się spodobało i, i ciągnęło tą mamę. A mama się odwróciła i powiedziała do niego: odczep się ode mnie. I tak kilka razy, wiecie, odczep się.
I ojciec mówi, że to jest, to było dla niego szokiem, że, że w taki sposób, taki agresywny i taki bez miłości może się matka odezwać do, do własnego dziecka. I mówił, że nic dziwnego, że, że potem, wiecie, jakiś zbrodniarz potrafi wbić w kobietę ileś tam razy nóż czy sztylet, po prostu bo jego zranienie, zranienia z dzieciństwa, z tego, że, że rodzice go nie kochali, że matka go odrzucała. I to jest taka trauma na całe życie niesamowita. Yy, Więc myślę, że, że to jest bardzo ważne, żeby się uczyć od naszego Pana tej miłości, łagodności. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, i też tej pokory. W ogóle Bóg jest niesamowicie pokorny, jak tak, <laughs> wiecie, to jest po prostu aż trudno to wszystko sobie wyobrazić, trudno to mm, zrozumieć. Ale myślę, że dobrze jest choć trochę starać się to um, przyswoić, starać się myśleć o tym i w takich codziennych relacjach nawet, prawda? Jeżeli y, ktoś do nas y, mówi podniesionym głosem, ktoś jest zdenerwowany i, y, i wręcz jakiś agresywny, to warto po prostu się temu przeciwstawiać, czyli zachowywać się wręcz <laughs> przeciwnie, czyli ktoś krzyczy, to, to mówić ciszej, tak? Coraz ciszej. Im głośniej ktoś, ten drugi krzyczy, tym, tym właśnie ciszej mówić do niego. Przeciwstawiać się temu nieprzyjacielowi, który, który po prostu jest tym diabłem, który dzieli, tak? Który na wszelkie sposoby będzie ludzi od siebie odsuwał, będzie niszczył relacje i myślę, że Pan Jezus pokazał nam chyba najlepszą, <laughs> chyba na pewno najlepszą drogę do tego, żeby, żeby się temu przeciwstawiać. Także chwała Panu. Dzisiaj taki spokojny, cichy wieczór. Jeszcze mam trochę pracy <laughs> przed jutrzejszym dniem. Jeszcze trochę ogarniania. I chyba tyle.
Jakoś tak trudno mi to wszystko, wiecie, uporządkować w swojej głowie, bo ta Boża mądrość, ten, ten czas, kiedy Pan Jezus przyszedł tutaj na ziemię, ten czas, dopóki jeszcze nie nastąpiła apokalipsa, jest taki niesamowity, pełen właśnie tego miłosierdzia, pełen Bożej cierpliwości. To, że Bóg czeka, aż my się nawrócimy i w naszym życiu też często tak czeka. Jest taka cisza i takie czekanie na owoce. Kiedy my w końcu zaowocujemy tą Bożą mądrością, Bożymi owocami <laughs> w naszym życiu. No, póki żyjemy, jest nadzieja, także chyba tyle. Jakiś tutaj siedzi razem ze mną ślimak. <laughs> Widziałam niedawno taki śmieszny mem gdzieś tam, znaczy mem, no po prostu sytuacja, że dzieci się w ogródku nachylają i tam patrzą na grządki jedno do drugiego, wiecie, takie kilkuletnie dzieci mówią: o, patrzcie, ten ma domek, ten ślimak ma domek, o, tu jest taki ślimaczek z domkiem, o, <laughs> ten ślimak ma domek, a potem zobaczyły, że drugi ślimak taki jest ten, wiecie, nagi, czy jak się to mówi, no bez, bez domku <laughs> ślimak. A ten nie ma domku, widocznie się rozwiedli i żona zabrała jego domek. <laughs> Takie maluchy, słuchajcie, już o rozwodzie między sobą rozmawiały, także można sobie wyobrazić, co tam gdzieś w okolicach ich małego życia krótkiego już się zadziało, że one takie wnioski wyciągnęły, patrząc na ślimaczki domkowe i bezdomkowe. No dobrze. Zobaczymy, jak to dalej będzie, czy mi się coś uda nagrać w czasie, kiedy będą goście. Albo będzie urlop. <laughs> Odpoczniecie ode mnie. Dobrze, serdecznie Was pozdrawiam, życzę przemiłej niedzieli. Z Panem Bogiem.